Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Sztolcman, jestem chirurgiem plastykiem. Współpracuję z kliniką O T C O w Warszawie. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka zdań o dwóch bardzo często wykonywanych zabiegach w chirurgii plastycznej, mianowicie o blefaroplastyce, czyli plastyce powiek górnych, oraz o otoplastyce, czyli korekcji odstających małżowin usznych. Oba zabiegi wykonywane są głównie ze wskazań estetycznych, aczkolwiek w przypadku blefaroplastyki przy znacznym nadmiarze skóry powiek górnych może dochodzić do ograniczenia pola widzenia, wtedy zabieg wykonywany jest ze wskazań medycznych. Oba zabiegi wykonywane są najczęściej w znieczuleniu miejscowym, aczkolwiek na życzenie pacjenta mogą być wykonywane w znieczuleniu ogólnym. Blefaroplastyka polega generalnie na wycięciu nadmiaru skóry powiek górnych, tak aby przywrócić młody, świeży wygląd tychże i odświeżyć po prostu otoczenie oczu. Oczy to jest ta okolica, na którą właściwie przede wszystkim i w pierwszej kolejności zwracamy uwagę u innego człowieka. Generalnie zabieg wykonuje się w znieczuleniu miejscowym. Linie cięć przeprowadzane są w naturalnych bruzdach powiek, także po zeszyciu, po zakończeniu zabiegu tych blizn absolutnie nie widać. W niektórych przypadkach wskazane jest również zoperowanie tak zwanych przepuklin tłuszczowych, czyli likwidacja nadmiaru tłuszczu, który poprzez przegrodę oczodołową uwypukla się i nadaje oczom taki zmęczony wygląd. Druga operacja, czyli otoplastyka, wykonywana jest przede wszystkim z, ze względów takich, no powiedzmy, psychospołecznych, tak, zaniżonej samooceny. Głównie często dotyczy dzieci, aczkolwiek operacje u dzieci wykonujemy dopiero w wieku szkolnym, powiedzmy między siódmym a czternastym rokiem życia, dlatego że no, po pierwsze wtedy małżowina uszna w zasadzie osiąga swoją już taką docelową wielkość. No i chodzi o wiek szkolny, żeby dziecko, ograniczyć dziecku tak narażenie na jakieś właśnie nieprzyjemne uwagi ze strony rówieśników. Zabieg wykonuje się również najczęściej w znieczuleniu miejscowym. Polega to na korekcji po prostu najczęściej słabo wykształconej grobelki lub redukcji zbyt dużej muszli małżowiny usznej. W obu operacjach, w otoplastyce i blefaroplastyce, szwy po zabiegu usuwane są między dziesiątą a czternastą dobą. Tak jak powiedziałem, blizny są niewidoczne na powiekach, przebiegają one w naturalnych bruzdach, natomiast w otoplastyce, czyli po korekcji małżowin usznych, blizny są schowane za małżowiną uszną.